Cześć, tu Mikołaj z bloga Comixxy. Zapraszam Was na kolejny odcinek poświęcony serii o świecie Akwilonu. Świat Akwilonu jest to magiczna kraina, w której żyją niezwykłe stworzenia znane z opowieści typu high fantasy. Elfy, orki, gobliny, krasnoludy i oczywiście ludzie. Plus cała masa innych stworzeń. W dzisiejszym odcinku będzie mowa o drugim tomie magów o tytule Eragan oraz trzecim tomie Orki i Gobliny Gri'im. Zapraszam do oglądania. Tak się złożyło, że oba te tomy napisał Nicolas Jarry. Jedno wiem, jeśli ten autor pisze opowieści, będą one rozbudowane, zawierały wiele wątków oraz ciekawe rozwiązania fabularne. I co? I zaczynamy od magów. Eragan jest pewnym uczniem, który specjalizuje się w magii runicznej. Udaje się ze swoim mistrzem oraz pewną świtą na zmianę warty w pewnym górskim klasztorze. Co się okazuje? Na miejscu dochodzi do pewnego przestępstwa, a jego wyjaśnieniem zajmuje się jego mistrz. Jak się okazuje, Eragan ma wiele kłopotów, ponieważ nie idzie mu zbytnio nauka run i, mówiąc wprost, jest po prostu fight weapon. Niektórzy próbują mu pomóc, ale niekoniecznie okazuje się to skuteczne. Przy okazji toczy się jeszcze jeden wątek związany z niebezpieczeństwem tej twierdzy i pewnie jeszcze kilka pomniejszych, które zapomnę wymienić, a wy je odnajdziecie. Dzieje się tu naprawdę dużo. Nicolas Jarry wykorzystał przestrzeń mu dostępną, tych pięćdziesięciu paru stron, i rozpisał bardzo rozbudowaną opowieść nie tylko o Eraganie, ale również o nauczycielach, zakonie, jak i całej historii tych miejsca, w którym dzieje się ta akcja. Po prostu majstersztyk. Bardzo mi się podoba ta opowieść i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej fabuł pisanych przez tego scenarzystę. A jak wygląda? Zapraszam na prezentację. Przed Wami Magowie, Eragan. Za rysunki odpowiada Stéphane Créty. Autor, który używa kreski na pograniczu realistycznej, jak i kartunowej. Dużo szczegółów, fajna natura, fale wyglądają przepięknie. Postaci są szczegółowe, mają dobrze zaprojektowane stroje. Wszystkie lokacje są świetnie wypełnione, tła skomplikowane. Dosłownie Jack Kirby w high fantasy. Ciekawe stwory, ciekawe walki, ciekawe rzutowanie, emocje na twarzach bohaterów, piękna, przekąsna mina.
Te lokacje no, po prostu cudowne. Fajnie narysowany komiks. Trzeci tom Orków to ponownie Nicolas Jarry. Tym razem mamy opowieść tak naprawdę nie o samych orkach, a też o ludziach. I większość tego tomu skupiona raczej jest opowieści związanej z pewną ekipą, z pewną wyprawą ludzi po bogactwa. A ork tu dołącza do nich w bardzo ciekawym zbiegu okoliczności. I tak naprawdę jest dodatkiem, ale dużo rzeczy dzieje się z punktu widzenia jego narracji. Po raz kolejny Nicolas Jarry snuje swoją opowieść swoim tempem, wypełnia dostępną przestrzeń rewelacjami fabularnymi i rozbudowuje mitologię nie tylko samego orka, Gri'ima, jak i ludzi, jak i miejsca, w którym znajdują się ci właśnie podróżnicy. Wbrew pozorom, na tych pięćdziesięciu paru stronach dzieje się naprawdę, naprawdę dużo. Ta historia mogłaby być bardziej objętościowa. To jest kolejny świetny tom tego scenarzysty. Polecam wszystkich. Nawet jeśli lubicie orków czy goblinów, świetnie się czyta, zostaje w pamięci na dłużej. A jak to wygląda? Zapraszam na prezentację. Orki Gobliny to również dzieło Stéphana Créty. Podobnie jak to było w Magach. Świetne rozrysowane krajobrazy, krainy, bardzo szczegółowo. Kreska na pograniczu kartunu i realizmu. Bardzo brutalna. Świetne rzutowanie, świetna mimika postaci, nie ograniczająca się tylko do trzech min typu uśmiech, smutna buzia, jak i kreska. Tu się dużo dzieje. Świetne rzutowanie w ogóle, fajne rzutowanie przestrzenne, jak i fajnie rozrysowane pole walki, bitwy. Stéphane Créty bardzo dobrze rysuje. Trzeba jeszcze zaznaczyć, że wszystkie te komiksy, które tutaj omówiłem, Orki, Gobliny, jak i Magowie, już zahaczają o wcześniejsze opowieści ze świata Akwilonu. Tu już nie do końca wystarczy śledzić tylko wyłącznie jedną ulubioną rasę, ponieważ czasami padają imiona, nazwy, miejsca, które już wcześniej były omówione albo działy się tam pewne wydarzenia. Co prawda można potraktować taką ciekawostkę, ale fajnie to zbudowuje całą mitologię świata Akwilonu. I nie dziwię się, że ta seria stała się popularna we Francji, ponieważ na tym etapie, jak to jest dobrze rozpisana historia całego dużego, wielkiego, żyjącego świata, który jest wypełniony różnymi stworami, postaciami, jak i wydarzeniami. Serdecznie polecam. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. A teraz pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie robicie, a ja Was już żegnam i do usłyszenia. Na razie.